Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. W tym odcinku będziecie mieli okazję zobaczyć, jak wyglądały moje początki w Fortnite. Wydaje mi się, że nie wspominałam wam do tej pory, kiedy w ogóle zaczęłam grać w Fortnite'a. A więc grać zaczęłam w trakcie poprzedniego sezonu, a dokładniej był to rozdział drugi, sezon drugi, czyli całkiem niedawno, bo w zasadzie grać zaczęłam kilka miesięcy temu. Także ciągle uczę się grać i idzie mi to już o wiele lepiej niż na początku, ale nadal jestem noobkiem, no. Nie oszukujmy się. Jeszcze trochę czasu potrzeba, żeby być lepszym graczem. Chciałabym również przeprosić Was za to, że nagrania są bez dźwięku, ale niestety były to właściwie nagrania testowe i za późno zorientowałam się, że program do nagrywania był źle ustawiony. Ale myślę, że nie będzie to bardzo wielkim problemem. No cóż, chyba możemy zaczynać oglądanie. Dobra, jesteśmy w busie. Zobaczymy, gdzie polecę. Bo w sumie nie pamiętam, co ja tutaj wyczyniałam w tych moich pierwszych gierkach. Właściwie no jednych z pierwszych, bo jak widzicie, mm, mam już tutaj poziom siedemnasty, czyli kilka razy musiałam sobie już pograć. Czyli tak, wybrałam z tego co widzę sobie piszczącą puszczę i chyba będę lądować na tym domku. Chyba na pewno, na sto procent. Okej. Długie lądowanie, ale jest, udało się. Rozwalamy tutaj komin. I teraz daszek. To miało sens, no ale w sumie miałam prawo nie wiedzieć, tak, no, że, że coś takiego się stanie. Okej, potka duża zabrana, ale broń zostawiona. Co dosyć głupie było, no bo jednak jeżeli ktoś inny by tutaj jeszcze wylądował, no to byłoby już po mnie, bo nawet nie miałabym się czym obronić. O, spadłam na sam dół. Z początków mojego grania, z tych takich właśnie pierwszych gierek, pamiętam, że unikałam walki, unikałam w ogóle innych graczy. Jak tylko można było, to uciekałam gdzieś. Bardzo lubiłam chować się pod schodami, w krzakach. Pod schodami siedzenie to właśnie była jedna z moich ulubionych miejscówek. Tam było naprawdę bezpiecznie, bo rzadko kto tam zaglądał. O, banan mnie atakuje. Proszę Państwa, kto wygra? Cóż za zacięta walka. <laughs> Okej, udało się. Z trudem, ale dobrze, że jakiś bocik to był. W ogóle zero, zero budowania, nic nie budowałam na początku, nawet y, nie wiedziałam, jak się za to zabrać. Zanim sobie kliknęłam w ogóle jakiś guzik do budowania, to już mnie zdążyli zabić. Teraz to jest w sumie śmieszne, no. Ale wtedy Z tym wybieraniem broni też pamiętam. Nie wiedziałam w ogóle, która broń jest dobra, która broń jest zła. Nie wiedziałam nawet, że niektóre bronie są lepsze z bliska, żeby nimi strzelać do innych, inne, że lepsze są na daleki zasięg. W sumie jak zresztą sami widzicie teraz po broniach, które wzięłam. Trzy mam takie same bronie i jeden tactical. Z kolorami broni też było podobnie, bo w sumie nie wiedziałam, że na przykład no, szara to jest najgorsza, potem, że jest zielona, niebieska i tak dalej. Tylko brałam sobie po prostu na przykład zieloną, bo była ładniejsza. Nie dlatego, że jest mocniejsza niż szara. Tylko dlatego właśnie, że ładniej wyglądała. No cóż, teraz się można z tego śmiać. Ale no cóż, był człowiek takim bambikiem, to, to skąd mógł wiedzieć? Dopiero się uczyłam grać. A teraz jak już wiem, to wydaje mi się to śmieszne. Wydaje mi się, że tam chyba jakaś skrzynia powinna być. Musiałam tutaj słyszeć skrzynię, że tak rozwalałam te ściany. I się... O tak, tak, tak jest skrzyneczka. Co my tu mamy? Kolejny karabin szturmowy. Ach, jednak, jednak pistolet maszynowy. No lipa trochę, że nie nagrał mi się wtedy dźwięk, bo inaczej by to się całkiem oglądało. I w sumie też by było teraz słychać, czy na przykład y, wtedy, że ja tak się tu chowałam, że ktoś tam na przykład słyszałam kroki albo coś takiego. Czy po prostu tak się chowałam i wyglądałam, czy aby ktoś nie idzie, bo się bałam, że mnie zabije zaraz. Także nie oszukujmy się, ale raczej tutaj zbyt wiele akcji nie będzie w tym odcinku, bo jednak wtedy, tak jak powiedziałam, unikałam walki. Bardziej e, po prostu się ukrywałam. O, czyżby, czyżbym tam kogoś usłyszała albo zobaczyła? O, tak jest, jest tam. Typek biegnie. Czyli co trzeba zrobić? Tak, ukryć się w łazience. To jest najlepsza taktyka. Schować się w łazience, przyczaić się i czekać. Może udałoby się go rozwalić z zaskoczenia, jeżeli by tutaj wszedł oczywiście. Ale z tego co widzę, to na razie nie wchodzi. Ale ja siedzę tutaj w gotowości. W razie czego dostanie strzała, o ile w ogóle trafię, no bo z tym celowaniem to też u mnie było, z tego co pamiętam, średnio, a raczej gorzej niż średnio. Ale w sumie teraz jak to się ogląda, to aż ciężko uwierzyć, że można było być takim bambikiem, strasznym nubem.
Tak, schować się w rogu i siedzieć. Masakra. <laughs> Okej, przewińmy może kawałek. Myślę, że raczej tutaj nic się nie będzie działo. Nadal nic się nie dzieje, a jak widać strefa już niedługo będzie się ruszać. I wydaje mi się, że kawałek tutaj jest do przebiegnięcia tej drogi. Także nie wiem, dlaczego jeszcze nie idę, ale powinnam już się pomału stąd zawijać. Chyba że może kogoś tam słyszę i się boję wyjść. Mogło i tak być. No, leć do strefy. O, chyba podjęłam decyzję, że najwyższy czas wyruszyć w tą podróż do strefy. Chyba tak. Ale jeszcze tak widzicie, niepewnie. Iść czy nie iść? Jednak pójdę. W kuckach? Nie, jednak biegiem. No to lecimy. Z tego co widzę, dwadzieścia osób jeszcze zostało. To w sumie już nawet nie tak najgorzej. O, jest typek. Czy podejmę atak? Chyba go widziałam. Tutaj kryjówki za drzewami. A gdzie ten typek? Gdzieś tutaj biegł. Gdzieś się schował chyba. Nie wiem, co się z nim stało. Ale pewnie też gdzieś biegnie do strefy, tak mi się wydaje. No, teraz zbliżamy się w niebezpieczne okolice agencji. Ale stawiam, że też wtedy tego jeszcze nie wiedziałam, że na moim poziomie lepiej się trzymać od tego miejsca jak najdalej. Płynę, płynę. Za ile zginę? Oto jest pytanie. piętnaście osób zostało, jeden frag na moim koncie. O, strzelają się tam. Coś mi się wydaje, że tutaj będzie mój koniec. U, dostał. dwadzieścia dwa, ale <laughs> jak na Bambika to, to całkiem nieźle. O, będę podjeżdżać chyba. O, proszę bardzo. Strzelam, strzelam, nie mogę trafić oraz trafiłam. No i niestety zajmuję miejsce czternaste. Okej, jak widzicie, Lady Bambik jest już w kolejnym busie bojowym. Zaraz, mam nadzieję, gdzieś wyskoczę. Zobaczymy, gdzie polecę. Bo ja w ogóle nie pamiętam, co ja tutaj robiłam w tych początkowych gierkach moich. No na razie nie wyskakuję. Może znowu napuszczę?
Mm, chyba nie. A, na gasnące gaje. Prawdopodobnie. Ale tak wygląda, jakbym tam właśnie leciała. Chyba tak. A raczej nie gdzieś w te góry. Nie, no na pewno no gdzieś na te gaje chyba. Czy na ten domek? Nie. Na gaje. Tak, na sto procent będę lądować gdzieś na gajach. Zobaczymy gdzie. Okej, jestem na daszku jakiegoś domku. Rozwalam tutaj okienko. Jest harpunik. Trochę nabojów. O, skrzyneczka. To otworzymy. W sumie z tego, co też pamiętam, to ja w sumie wszystkie bronie zbierałam jak leci. Na początku nie miało dla mnie większego znaczenia, co biorę. Ani co do czego służy. Okej, potki wypite. To już może troszeczkę ogarniałam, do czego w ogóle one są, z tego co widać. Nie, no ale na pewno już musiałam ogarnąć, no skoro jednak już tam siedemnasty, osiemnasty poziom był na tych nagraniach. Zbieram skrzyneczki, amunicję, kręcę się w kółko. A może skrzynię gdzieś słyszałam. Tak może być też, że gdzieś słyszę skrzynię, ale nie wiem, gdzie ona jest. O, chyba już tutaj byliśmy. Coś jest nie tak? Nie wiem, co ja tutaj odwalam. Biegam po domku jak jakiś bot. No, tego taktikala by się przydało wziąć. O, dobrze, dobra decyzja. Tu też zerknęłam sobie, co to w ogóle jest. Ale może mi się nie spodobała ta broń, nie wiem. Okej, skrzyneczkę pewnie słyszę. Tak jest. Jak tam wejść? Okej, można i tak. Prościej byłoby rozwalić jedną szafeczkę. Ładny kolorek, tak pewnie sobie tutaj pomyślałam. I to dlatego wzięłam. Na sto procent tak było. Właściwie nie jestem nawet pewna, czy wiedziałam, jak te ładunki wybuchowe użyć. Bo raczej sobie nie przypominam, żebym właśnie na początku, no w sensie kiedyś, jak zaczynałam grać, żebym używała to do czegokolwiek. O, duża potka. Wypiję sobie. Tak jest. No tak, tak, pistolet się przyda. Teraz to bym te potki wzięła, bo by się przydały, ale wtedy... W sumie też to miało sens, że, że ich nie brałam, bo właściwie i tak jak mnie rozwalali, no to nawet nie miałabym kiedy ich użyć. Ani apteczki, ani potek.
Także w sumie i miało i nie miało to sensu. O, ktoś do mnie strzela. Skądś. O, jest typek. Znowu walka botów. <laughs> Jej, udało się. Pierwszy frag kolejny. W tamtej gierce był jeden, w tej jeden. Ale z tego co widzę, już sobie pozamieniałam bronię. Dwa taktikale, zielony pistolet maszynowy, a miałam niebieski. I tak jak wam mówiłam wcześniej, moja ulubiona kryjóweczka pod schodkami. Tutaj jest bezpiecznie i można sobie siedzieć. Także to najwyższy czas chyba, żeby przewinąć kawałek, bo nie będziecie patrzeć, jak siedziałam pod schodami. Trzy lata później wyszłam spod schodów i powędrowałam tutaj na daszek. I co ja tutaj robię? Chyba wyglądam, czy, czy ktoś aby czasem nie leci gdzieś tutaj i czy byłaby możliwość, żebym go z ukrycia zastrzeliła. Okej, no można sobie i tak siedzieć na dachu. O, skrzyneczka. Ta lepsza. Mina zbliżeniowa przyda się na pewno. Coś mi się wydaje, że i takiej nie użyłam. Okej. Tutaj widzę, że gdzieś zrzut jest niedaleko, to w sumie ktoś tam może po niego się połasić i pójść. Jest tam zrzut na drzewie, wisi, widać go. Było. Tutaj się rozglądam, ale nikogo nie widzę chyba. Aczkolwiek mogłam kogoś wtedy słyszeć, tylko teraz już się tego nie dowiemy. O, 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 Helka. Czyli ktoś tam może idzie po, po zrzut. A, jest tam, buduje się. Czyli zauważyłam. To będę chyba obserwował. A, strzelam! Kurde. Tylko coś to słabo mi to idzie. Jednak się trochę boję tam. Tak z ukrycia bardziej podglądam, co ten typek tam robi. Też się chowa za drzewem. A to też chyba może jakiś jest e, bambik trochę, bo on chyba tak szuka tego dropu i nie wie raczej, jak się do niego dostać. No, nie mogę trafić. Raczej to nie ma za bardzo sensu. Tak przez okno, tu z ukrycia, przez różne luki, żeby tam podejrzeć, co on robi. Co za emocje. Ależ się wtedy musiałam stresować. A już piętnaście graczy zostało.
Czyli jednak takie ukrywanie się to w sumie nie, nie wychodziło najgorzej, bo jednak dało się tak troszeczkę przeżyć. No i w sumie tutaj to też strefa akurat się udała, nie trzeba było nigdzie lecieć. Może tam kogoś też słyszę. Tak, ktoś wlazł. O, znowu walka, walka. Nikt nie buduje, nikt się nie zabuduje, nikt nawet ściany nie postawi, ani schodków, nic. Udało się, drugi frag. Ile itemków? Co ja z nimi wszystkimi zrobię? O, niebieski tactical, można by go wymienić. No, wymień, wymień, weź tacticala. Ta. Ale dobra, no nie ma się co dziwić, pewnie to takie emocje były, że się udało zabić drugiego typka, to gdzie teraz myślę pewnie o wymianie broni. Zresztą nie myślę o wymianie broni, bo jak mówiłam, pewnie nawet nie wiedziałam, że niebieska jest lepsza niż zielona. A strzelaj, gdzie tam trafię? A, ta, na oślep. Hm, nie no, to jest śmieszne. Do drzewa. Bez sensu. Co ja robiłam? Co ja wyczyniałam tutaj? To jest bez pojęcia. I już nam teraz strefa nie siadła. Czyli chyba będę lecieć do strefy. Albo i nie, do domku? Aha, skrzynkę może słyszałam. Chyba na pewno. No, broń sobie wymień. Weź niebieską. Tak. Przynajmniej broń wymieniona. Co ja robię? Może do strefy idę tylko okrężną drogą? Może ta droga uznałam, że będzie po prostu bezpieczniejsza niż, niż lecieć ta... O, tam ktoś był. Ktoś tam budował coś. Chyba tak, wydaje mi się, że tak uznałam, że tędy będzie bezpieczniej tak naokoło przejść. Albo jeszcze mogłam kogoś tam słyszeć. A jak mówiłam, unikałam takiej walki. To też można było broń wymienić, ale okej. A i zejdźmy sobie pod most. No kolejny niebieski tactical też można było wziąć, ale po co? Co? Aha, bo jestem poza strefą chyba. I teraz jak tam wejść? Tędy się nie da wejść i trzeba by lecieć albo naokoło.
Albo wybudować by trzeba coś, schodki i sobie wejść. Ale tutaj jestem w strefie, to może tutaj zostanę. Nie. Albo tak. O, będę budować. Pierwsza budowla, proszę Państwa. Trochę nie wyszło. <laughs> Niestety. Okej, drugie podejście. Nie udało się, niestety. Dobra, trzecie podejście. O, to jest sukces. Do trzech razy sztuka. Tak jak mówiłam, budowanie i ja to było coś, co nie istnieje. Był ze mnie totalny nob budowniczy. Teraz też jest, ale już, nie wiem, na schodki tam, żeby wejść na górkę czy coś, no to potrafię już wybudować. Albo tam jakoś szybko ściany, żeby się obudować, jak mnie ktoś atakuje. A wtedy to, jak sami widzicie. Ale pięć osób zostało z tego, co widzę. Dwa fragi na moim koncie. Dobra, chyba postanowiłam wyjść, bo strefa idzie. I jednak tam było zbyt blisko. Okej, no co, minęłam w kółko. O, ile itemków, pewnie sobie pomyślałam, pozbieram. I weszłam sobie do domku. Aha, tutaj ktoś już się przecież... Ach, co się dzieje? Co się dzieje? Oh my god, co tu się w ogóle stało? Nie będę tego komentować nawet. Ale miejsce trzecie. <laughs> No i cóż, lecimy sobie busikiem w kolejnej gierce. Zobaczymy, gdzie wybiorę się tym razem. Na razie chyba się zastanawiam. Okej. Coś nie wyskakuje. O, jest, dobra. Czyżby to był sad? Tak mi się wydaje, że to będzie sad. Mhm. Wybrałam sadzik. No to teraz lądujemy. Chyba będzie to ten daszek dokładnie. No niestety się nie udało trafić. Ale też pozostawmy to bez komentarza. Okej, potki. Broni oczywiście nie potrzebujemy, chociaż tam leżał pistolet, który już by mógł się przydać. O, jednak, jednak go wzięłam. Lepiej późno niż wcale. Okej, biegam sobie z potką w ręce. Zbieram amunicję i jak zawsze wszystkie bronie, jakie mi się uda znaleźć. Jest skrzyneczka.
O, jest i kolejna skrzyneczka. Pistolet można by wymienić, tak podpowiadam tylko, chociaż można i też potki wyrzucić. No, okej, <laughs> okay, można i wziąć. Chociaż stawiam, że się nie przyda. Dobra, wchodzimy do domku teraz. I myślę, że możemy kawałek przewinąć, bo pewnie będę tutaj sobie tylko siedzieć pół godziny i zbierać skrzynki. Aha, a tutaj tak mi się wydaje, że chyba już się zorientowałam, że do strefy mam daleko i zostało mało czasu, więc sobie będę biegła z dużą potką przez świat. Wspaniały wybór broni. Naprawdę, jakby mnie teraz ktoś atakował, to ta potka dużo da. Dobra, zmieniła <laughs> też na, na taktikala. A no, może nawet zdążę do tej strefy dolecieć. O ile mnie oczywiście ktoś po drodze nie zabije. O, weź to, weź to. Przyda się. O, dobrze. Chociaż, a nieważne zresztą. <laughs> Można było wziąć za co innego. O, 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 ktoś tam sobie biegnie. Uuu, trafiłam za dwadzieścia. Ale jednak nie będę z tego, co widzę, w tą walkę się um, wplątywać. O, budowy-, budujemy, budujemy. No, nie udało się. O, znowu się nie udało. O, o, niestety i znowu się nie udało. Dobra, kolejne podejście. U, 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 hu, hu, proszę Państwa, sukces. Tak właśnie wyglądało moje budowanie. Normalnie aż wstyd, żeby nie umieć schodków wybudować, po których można wejść na górę. I to jeszcze jak nikt nie atakuje. O, tu też są typki. Jakaś walka w ogóle. Biją się tam. A ja sobie z bezpiecznej odległości do nich będę chyba strzelać. O, dostał. Znowu dostał. Leży, ale nie go zabiłam. Teraz do drugiego i tam jeszcze trzeci z tyłu. Też oni do siebie będą strzelać, także z tego co widzę, to na razie jestem tutaj bezpieczna.
O nie, buduję znowu. <gasps> Chyba będzie powstawała jakaś zaawansowana architektonicznie tutaj budowla. Dobra, są schodki i ściana z lewej strony, to ma sens. Ale nie wiem jaki. Nie z taktikala. Oh my god, co ja robię? Przecież nawet nie da się go tym trafić stąd. Ale wstyd. Lady Bambik. O, o, czyżby ktoś mnie z tyłu? Tak, zabudujmy się z tyłu. Jest kolejna ścianka. O! I z boku. Jest! Pierwszy boksik! Chociaż jeszcze przydałaby się tutaj ściana z przodu, tam za tymi schodkami, to troszeczkę by to było jeszcze lepiej. Ale dobra, nie czepiajmy się. Wydaje mi się, że na początku gry dużo osób nie potrafi budować. Nie ma w tym nic dziwnego. Trzeba sobie to po prostu ćwiczyć. Wiadomo, że nie, nie potrafię jeszcze tak budować jak ktoś, kto długo gra, ale na pewno już buduje znacznie lepiej niż to, co widzieliście przed chwilą. Ktoś do mnie strzela. Typek dostał za siedemdziesiąt. A, walka nobów. Znowu wygrałam. No, apteczka była, można było wziąć apteczkę. Przynajmniej potki wypiję. I drugą potkę. Okej, bandaż. No, to akurat zbyt wiele nie da. Dobra, chyba do strefy będę leciała. dwadzieścia trzy osoby, jeden frag na moim koncie w tej gierce. Jak na Bambika to może nie najlepiej, ale też i nie najgorzej. Mogło być tak, że zginęłabym na początku gierki i... O, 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 jest ktoś. O, trafiłam, biało ma. Ale już nie mogę za bardzo trafić, a jeszcze się udało. No, dawaj, jest! Drugi frag. dziewiętnaście osób. O, jest typek. Nie mogę trafić oczywiście. Dostał trochę. No, w ogóle nie wie, co się dzieje. Jakiś bot jest. Ja też normalnie, no to jest śmieszne. No, czy wy to widzicie? Trzeci frag. piętnaście osób do końca. Okej, jestem w strefie i co teraz? Gdzieś by się najprawdopodobniej wypadało ukryć. Okej, lecę sobie, biegnę. Dobra, kogoś tam zauważyłam. I faktycznie ktoś tam sobie kica.
Uuu, schodki jedne, drugie. Spadnięcie na schodki. Co się dzieje? Budowanie w biegu, przecież to jest normalnie cud. Aż nie mogę w to uwierzyć. O, jest, jest typek. Czy go trafię? Troszkę go trafiłam za dwadzieścia dwa. Ale go już więcej trafić za bardzo nie mogę. Cóż to są za walki? Walki nobów. Dobra, jednak chyba postanowiłam uciec. Tak będzie bezpieczniej. U, bot na drzewie. Na pewno bot, no bo kto by tak stał. No teraz jakbym miała takich przeciwników w gierkach, to raczej bym wygrała. O, aha, dostaję nawet nie wiem skąd. Miejsce numer osiem. Także cóż, to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeżeli podobają Wam się filmy na moim kanale, zostawcie suba, aby być na bieżąco, łapkę w górę. A jeżeli chcielibyście ze mną zagrać, piszcie w komentarzu. Cześć!